Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Ze mną chory chłopiec i faktycznie chory.
Tak.
<laughs>
Chory chłopiec ważenia, jest rzeczywiście przeziębiony, no.
Doczekaliśmy się tego. Jesteśmy w browarze Sick Boy Brewing, jakby nie było.
Wiedziałem, że to powiesz, a nie, no to nie jest browar Sick Boy Brewing, no to jest browar Przetwórnia Chmielu i to jest miejsce, które jest wydzielone na dzikusy, więc jakby Sick Boy Brewing na razie jest tylko i wyłącznie Sick Boy Brewing, ale w przetwórni też są plany na dzikusy, więc ja tu jestem gościem tak naprawdę trochę.
Mhm.
Znaczy, czuję się jak u siebie, ale tutaj jestem gościem.
Czyli Łukaszu. Tak, Łukaszu, pozdrawiamy. Fajnie, że naprawdę fajnie, bo robimy te materiały cyklicznie od kilku lat. Myślę, że to jest chyba trzeci, albo może nawet ile już tutaj w Książenicach, ile jesteś?
No, czy Sick Boy... No, ponad 3 lata już, ponad 3 lata. W październiku było 3 lata, więc już ponad 3.
No więc. I za każdym razem jak przyjeżdżam, to widać ten progres. I to jest fajne, że jest rozwój, ale rozwój organiczny. Nie to, że jakieś wielkie finansowania, wielkie inwestycje, tylko te beczułki, jak byliśmy rok temu, nagrywaliśmy w jeszcze hali obok, no to myślę, że tych beczek było połowa.
Tak. No tak mogło być, tak.
Mhm.
Jest ich 2 razy więcej teraz, tak.
No to słucham, jak ten rok minął w wydaniu Sick Boy Brewing?
Nie no, cały czas się macamy z rynkiem. <laughs> Znaczy właściwie to się nie, nawet się nie zaczęliśmy macać, tak po prawdzie.
Mhm.
Na razie to jest tylko dostępne na jakichś tam przejęciach, na których ja jestem i na festiwalach. I póki co to jest badanie, czy ludziom to smakuje. Wydaje się, że w większości tak, jakieś tam modyfikacje nie tyle receptur, co drożdży nastąpiły, bo ludzie tam narzekali na pewne rzeczy, więc staram się to jakby dostosować tak, żeby te piwa były, jakkolwiek by to dziwnie nie zabrzmiało, bardziej dzikie.
Mhm.
No bo tak, jeszcze za mało dzikie, jeszcze za mało dzikie, jeszcze fajne, owocowe.
<laughs> Czyli co, ludzie mówili, że... Bo ludzie są przyzwyczajeni jednak do tego funky, prawda?
Do tego funky to do konia, są przyzwyczajeni do tego ten. Ja znaczy nie do końca bym chciał iść w tą stronę, ale troszeczkę przesunąłem, dołożyłem jakby szczep drożdży, który daje trochę więcej tego.
Mhm.
Gdzieś tam niuans taki dziki, jak wszyscy mówią, się pojawi w tych nowszych piwach, czyli pewnie w przyszłym roku, czyli znaczy w 2024 te piwa będą tak naprawdę gotowe dopiero. No te, które teraz będą wychodzić, jeszcze będą blendowane trochę więcej niż w poprzednim roku, ale no nie będą miały jeszcze aż tyle tego dzikiego aromatu, co docelowo, nie?
Czyli co, trochę musiałeś skorygować swoje podejście przez wymagania rynku? Przez wymagania klientów?
Nie, myślę, że nie. Znaczy nie musiałbym. Tego jest na tyle mało, że pewnie by to poszło i jakby to się sprzedaje na pniu, tak?
Mhm.
No, na festiwalu idzie moment. No na warszawskim festiwalu ostatnio nie przewidzieliśmy, że będziemy mieć taki ruch na stoisku Monstersa i sprzedaliśmy całe piwo w czwartek i w piątek właściwie. Więc na sobotę nie mieliśmy piwa, przyjechaliśmy tutaj z Rafałem Szuplewskim, nalaliśmy kilka kegów dzikich piw i właściwie mieliśmy chyba 6 kranów w sobotę dzikiego piwa i to po prostu...
Mhm.
I sobota, pomimo tego, że sobota nigdy nie jest najlepsza, dla nas była najlepszym utargów. Na samych dzikich piwach prawie, że, więc... No to znaczy, że ludzie na festiwalu chcą się tego napić. No czy chcą się tego napić w pubie, to pewnie już jest sprawa dyskusyjna.
Jasne.
Pewnie od czasu do czasu tak, ale na pewno nie jest to coś, co mogłoby być, wiesz, w regularnej sprzedaży w takiej ilości jak Monsters, nie? No to wiadomo, że to ma być jakiś tam rarytas.
Jasne. Ale widzimy, że produkcja rośnie, więc może czas na butelkowanie.
No, butelkowanie, widzisz, to rozmawialiśmy rok temu, pierwszy raz jakby w ogóle się pojawiła wzmianka o Sick Boyu i te butelki miały być od razu. Cały czas nie ma na to czasu. No, liczę na to, że jako że browar się też rozrasta pod względem kadrowym, że ja będę miał też więcej czasu na rzeczy typu zabutelkowanie dzikusa zamiast na obsługę warzelni na przykład, nie?
Mhm.
Więc to wynika nie z jakiejś mojej tam niechęci do butelkowania, bo to jest dość prosty temat tak naprawdę przy dzikusach. No musisz tego nie utlenić, ale przy refermentacji masz jakieś tam pole na błędy też przy tym rozlewie, więc jest to stosunkowo łatwe do zrobienia. Zresztą Pinta pokazuje, Pinta Barrel Brewing, że można to zrobić w dość prosty sposób, dobrze i te ich piwa nie są octowe, nie są utlenione, więc da się to zrobić, oni to robią naprawdę tak na hura i jakby jest to dobrze zrobione, więc da się to zrobić, tylko trzeba mieć na to czas, żeby po prostu człowiek usiadł, zakorkował, zakoszyczkował, no bo to musi wyglądać, no.
Mhm. Kiedy się możemy spodziewać pierwszych butelek Sickboya?
No, za każdym razem mnie o to pytasz i za każdym razem unikam tej odpowiedzi.
<laughs> Rok minął, więc...
No chciałbym, żeby na tym warszawskim festiwalu, co teraz będzie, żeby były jakieś butelki.
<laughs> A, no czyli już...
Znaczy to nie będzie jeszcze szeroka sprzedaż, tylko tak, żebym ja mógł to sprzedać na pewno na festiwalu, to chciałbym, żeby to było na wiosnę.
Okej.
Czy mi się to uda, to nie wiem, no bo już na poprzedni chciałem zabutelkować chociaż jakąś partię, żeby wiesz, żeby stało to na regale, żeby ktoś mógł przyjść i wziąć sobie butelkę do domu.
Mhm. Tak, dokładnie.
No nie udało mi się to po prostu czasowo, więc mam nadzieję, że teraz się uda, ale cholera wie, czy to się uda.
Mhm. Z czego jesteś najbardziej zadowolony, jeżeli chodzi o zeszły rok, w kontekście oczywiście Sickboya?
Najbardziej jestem zadowolony chyba z tego, że nie było właściwie żadnej wpadki. W sensie wszystkie piwa były na przynajmniej dobrym poziomie, niektóre były bardzo dobre.
Mhm.
Ja uważam, że to piwo z jagodami i z bazylią jest wybitne, tak mi wybitnie smakuje po prostu.
Mhm.
Uważam, że jest...
I ciągle jest.
Ciągle jest, no tak, no bo to wiesz, na festiwalu, później na jakimś jednym kranoprzejęciu, zaraz na fieście pewnie będzie.
Mhm.
I to z tego piwa jestem dumny, w sensie uważam, że udało się wyłapać balans między tą jagodą, tą jagodę czuć, która jest ciężkim owocem do jakby uwypuklenia w piwie, czuć dzikość, czuć kwaśność, czuć tą bazylię, też nie wprost, ale bardzo mi się podoba balans tego piwa, uważam, że jest naprawdę świetne, więc najbardziej jestem zadowolony z tego, że wszystkie piwa utrzymały poziom, że nie było żadnej takiej naprawdę dużej wpadki.
Mhm.
Jedno piwo było trochę słabsze, ale nie na tyle, żeby powiedzieć, że to było nieudane piwo, nie?
Mhm.
Zresztą ono cały czas jest, po prostu sobie dofermentowuje już w kegach, jest tam odgazowane.
Czy jakieś specjalne piwne pomysły na nadchodzący rok?
Wiesz co, bardzo mi się spodobał ten motyw bazylii, więc pewnie jakieś zioła, połączenie owoców z ziołami na pewno się coś pojawi jeszcze.
O.
Bardzo fajnie wypadły dwa piwa w zeszłym roku, które były chmielone na zimno dzikusy. Jeden to był, to w tym pierwszym życie piwo się nazywało Alternative i ono było chmielone Sabro. A później na One More Beer chyba pierwszy raz pojawiło się piwo Cracks, które było chmielone Nelsonem i refermentowane z sokiem NFC z ananasa.
O.
I to piwo jest chyba najlepiej ocenianym piwem Sick Boya na Untappdzie.
Mhm.
Ja jestem trochę tym zaskoczony, jak jechałem na One More Beer, to najbardziej się obawiałem o to piwo i tak drżałem trochę, że ono może nie do końca trafić, a okazało się, że wiesz, pojawiło się tam, zebrało dobre oceny, później się pojawiło w Warszawie, zebrało jeszcze lepsze oceny, gdzieś tam w jakimś pubie się pojawiło na jakimś kronoprzyjęciu też ludzie bardzo chwalili to piwo, że fajny balans, że w ogóle bogate i tak dalej, więc pewnie w tą stronę też jakiś tam, to w domu robiłem i to wiedziałem, że to zagra, ale fajnie mieć potwierdzenie, nie?
Mhm. Mhm.
Że lekkie chmielenie dzikusa podbija ci te wszystkie takie owocowe aromaty i to fajnie wygląda, więc pewnie w tą stronę też pójdziemy, nie?
No natomiast dzisiaj wizyta, oczywiście Janek poczęstował mnie pełnym przekrojem <laughs> przez wszystkie beczki. No i jedno piwo rzeczywiście zrobiło na mnie wrażenie. Chyba możemy je pokazać.
Możemy chyba, a nie wiem, o którym mówisz, ale możemy wszystkie pokazać.
<laughs> Nie no. Oczywiście chodzi, słuchajcie, o brud, piwo szampańskie. Zobaczcie, to jest ta historyczna beczka. Wiadomo, pozdrawiamy Czesława Dziełaka, browar Stary Rynek, jako na razie jedyny komercyjny mały browar, który zrobił tego typu piwo. Janek się szykuje z tym piwem, zobaczcie. Szampańskie 4 lutego zeszłego roku. Kiedy możemy liczyć na dokończenie procesu?
Pomysł był na to, żeby puścić to na Sylwestra z 2022 na 2023, bo to wbrew pozorom to piwo ten co był, taki był wstępny plan, ale jako że nie było czasu, a to wymaga czasu, no to przesunąłem to do przodu rok.
Czyli już ten, co był.
No więc na Sylwestra następnego. W sensie, znaczy na Sylwestra, no pewnie grudzień po prostu, tak żeby można było sobie kupić z wyprzedzeniem to piwo i otworzyć je na Sylwestra.
Czy będziesz postępował w pełnym procesie wyrabiania piwa szampańskiego, który widzieliśmy na fotorelacji Czesława Dziełaka? Trochę tam roboty jest.
No taki jest pomysł, znaczy wiesz co, no mi się to strasznie podoba. Ja jak jeszcze byłem piwowarem domowym i był konkurs na podlaskim konkursie była kategoria, którą sędziowałem później ostatecznie. To bardzo chciałem uwarzyć to piwo, ale też już nie miałem wtedy czasu za dużo na takie eksperymenty, no ale uważam, że to jest, to rozmawialiśmy o tym i mówiłem ci, uważam, że nie ma nic bardziej rzemieślniczego niż zrobienie piwa szampańskiego, a mnie takie rzeczy po prostu jarają, więc będę chciał zrobić to w ten sposób.
Mm. Mm.
Czy to wyjdzie, no to kurde jeszcze nie wiadomo, nie?
<laughs> Próbowaliśmy.
Ale
Ja myślę, że jest bardzo duży potencjał. No te 10% alkoholu Niewyczuwalne.
W ogóle, kompletnie.
Niewyczuwalne. Właśnie o to chodzi, że niewyczuwalne. Bardzo fajne winogrona. No więc jak ono już zostanie... A, klarowność w ogóle, totalny klar.
Znaczy, tak.
Tutaj nic nie trzeba będzie klarować.
Trzeba jakby nadmienić też, że to nie będzie klasyczne piwo szampańskie, nie? To są ta cześka, czy tam, bo nie chciałbym, żeby Dawid był też pominięty w tym, generalnie ze starego rynku,
Mhm. Ze starego rynku, tak.
to też nie było takie klasyczne piwo szampańskie, ono było kwaskowe, nie? Ono, tam były bakterie wpuszczone, normalnie w oryginale ono nie jest kwaśne, a tam to było kwaśne, więc tutaj jeszcze dochodzą dzikie drożdże, więc to już w ogóle jest jakiś tam...
Mhm. Przy czym z bretów...
Trochę jest, ale w taki bardziej owocowy sposób.
Mhm. Owocowej stronie, no, dokładnie.
Nie ma na pewno stajni ani nic w tą stronę. Ale no to będzie, wiesz, to jeszcze dalej, tak? Więc powiedzmy, będzie to piwo niekoniecznie szampańskie, ale wykonane metodą szampańską, o tak.
No słuchajcie, no według mnie zapowiada się hit roku 2023, ale <laughs> przekonamy się o tym przed Sylwestrem praktycznie za rok.
Hit to bez przesady.
No nie no, jednak to są rzeczy, na które, wiesz, siedzimy tyle lat w tej branży i jest niewiele takich piw, stylów piwnych, które są jeszcze nieodkryte tak naprawdę w wykonaniu polskich rzemieślników, więc to jest super sprawa, że no, przez lata powtarzałem, kiedy polskie dzikusy, kiedy polskie dzikusy.
No dobra, ale no nie no. Tak. No tak, tak.
No i teraz przejechaliśmy te 10 beczek dzikusów i jak gdyby już jestem ukontentowany. Mamy te dzikusy polskie, chociaż oczywiście w wykonaniu Janka.
Jeszcze powiedz, że się znudziły już. <laughs>
<laughs> Znaczy, no właśnie, pytanie o blendowanie, bo teraz na sympozjum Bartek Ociesa opowiadał o Pinta Barrel Brewing, o strefie dzikiej i też taką konkluzję miałem, że przy takiej wielkości browaru jak Pinta Barrel Brewing najważniejszą rzeczą jest sztuka blendowania. Sztuka właśnie wybrania z tych beczek odpowiednich piw i zrobienie odpowiednich proporcji. To jest jak gdyby clue tego browaru. U ciebie to trochę inaczej chyba wygląda.
Znaczy, no to pewno nie jest główne clue, no bo jakby Pinta Barrel Brewing, jeżeli wypuszcza jakiegoś dzikusa, no to wypuszcza go powiedzmy w ilości, strzelam, nie wiem czy tak jest, ale wydaje mi się, że tak, 10 hektolitrów, <clears throat> więc żeby uzbierać 10 hektolitrów siłą rzeczy musisz zblendować kilka beczek, no bo beczka ma 250 albo powinien 300, 500, nie?
Mhm.
No w każdym razie to nigdy nie będzie jedna beczka. Chociaż podejrzewam, że poczekajmy chwilę, zaraz będą single barrel, bo to się też, wiesz, dobrze pewnie sprzeda. Ale i to nie był żaden przytyk, no w sensie po prostu tak będzie, no.
No tak, no.
No tutaj ja mam na tyle mało tego piwa i często po prostu piwo jest z jednej beczki tylko i wyłącznie i to jeszcze rozlewane czasami na potrzeby festiwalu tylko na raty, więc ja nie mam jakby potrzeby, znaczy nie muszę tego robić.
Mhm.
Co nie zmienia faktu, że niektóre piwa zresztą próbowaliśmy, jedno jest tam trochę za bardzo kwaśne, więc trzeba będzie to zblendować z czymś mniej kwaśnym moim zdaniem. Coś jest mniej owocowe i przydałoby się podbić owocowość, no to raz, że można dodać owoce, ale dwa, że można też zblendować z czymś, co jest bardziej owocowe.
Mhm.
Więc no to blendowanie będzie miało miejsce, już miało, w przypadku jednego piwa było takie piwo na festiwalu Blender się nazywało po prostu.
Mhm.
I na pewno będą jakieś blendy. W przyszłości pewnie będzie tego więcej, jak trochę urośnie browar i będzie coraz więcej tych beczek. Ale no póki co no nie ma po prostu potrzeby jakiejś tam mocnej.
Jak planujesz ten rozrost beczek? Jakieś stojaki?
<clears throat> Stojaki, no, mam, stojaki już są kupione, więc jakby no, to tam tu widzisz, stoi na stojaku.
A.
Palety to są pozostałości po jakby takiej trochę raczkowaniu projektu, nie? I to był jakiś tam, a to zalejemy jedną, a to zalejemy drugą beczkę i dlatego one stoją na paletach, ale docelowo wszystkie będą stały na stojakach i docelowo wszystkie tak w ten sposób będą trzymane.
Mhm.
Będzie ich coraz więcej, no siłą rzeczy. No teraz kupiłem na przykład, tak, była jakaś akcja 100 mostów, który zamawiał jakąś bardzo dużą partię beczek po hiszpańskim winie, więc tam 4 sztuki przytuliłem ja i one mają przyjechać w tym miesiącu, więc też je czymś zaleję.
No muszą leżeć, nie wiadomo.
Tam z Józkiem troszeczkę <clears throat> pracujemy, znaczy właściwie to on pracuje, a ja mu kibicuję, żeby ściągnął jakieś te beczki po winie, bo też tam jakieś dojścia, więc będę chciał tak po znajomości trochę, tu gdzieś taniej może się uda jakąś fajną beczkę kupić, no w ten sposób, tak?
Mhm.
Nie tam, żeby jakby systemowo ustalić, że muszę przerobić, nie wiem, 30 beczek, to ma być cały czas zabawa, no to też nie jest projekt zarobkowy, no bo umówmy się, to takiej ilości to tam no, żadnego pieniądza z tego sensownego nie ma, nie?
Mhm. No, projekt prestiżowy po prostu. <laughs>
No trochę tak, nie, trochę tak, a poza tym dla zabawy, no bo wiesz, człowiek najpierw ma hobby warzenie piwa w domu, później przychodzi na zawodowstwo, nazwijmy to, robi piwo w browarze i tego jara, ale w pewnym momencie dochodzisz, wiesz, do rzeczy, które zaczynasz powtarzać, no to normalne, nie?
No tak, no zdecydowanie.
I nie tyle, że mnie to nudzi i nie chcę tego robić, to cały czas jest fajne i ja się tym bawię, natomiast no, rzeczy, które właściwie od pewnego etapu piwowarstwa to jest hobby, to trochę tak.
Mhm. Tam jest praca, a tu jest hobby. <laughs>
Trochę większe hobby niż w domu, ale też nie jakoś bardzo dużo większe, nie? Więc tak, no to jest hobby.
Fajnie, więc słuchajcie, no...
Ja sobie tu codziennie przychodzę, jak jestem w browarze, powąchać.
No. A, no właśnie, nie powiedzieliśmy tego, to jest pierwsze wrażenie. Tutaj się wchodzi i ja poczułem drewno, tak trochę jak na strychu w drewnianym starym domu, a potem po 30 sekundach bourbon.
No, bourbon i jeszcze później uderzenie tych dzikich drożdży, takich owocowych, takiego przefermentowanego wina trochę.
Więc tutaj już ten mikroklimat się powoli tworzy.
Tak, to prawda.
Więc za rok, jak będziemy nagrywać, to już naprawdę tutaj będzie bardzo ciekawie.
Już wchodził i się przewracał od razu.
No, bardzo możliwe, no.
<laughs> No jest jakiś tam w dalszych planach zrobienie coolshipa, ale
Tutaj w ogóle jakieś próby robiliście, żeby jakąś brzeczkę, tak?
ja robiłem, ale niestety nieudane, no apteka.
Co, ocet? A, apteka, no to, no tak.
<laughs> Apteka, farmaceutyka. W Warszawie też próbowałem na około 300 próbkach w sumie i wszystko się nie nadawało, więc tak, nie ma co.
Mhm. Nic na siłę, no.
Znaczy ja nie potrzebuję, żeby tak na pewno było. Zresztą Uważam, że Amerykanie bez coolshipów robią świetne piwa, znaczy robią też z coolshipami, żeby nie było, ale robią też świetne piwa bez takich cudów po amerykańsku, czyli trochę bardziej szybciej, trochę bardziej w stronę owocową i tak jak to Amerykanie, trochę bardziej i im wychodzi to bardzo fajnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Myślę, że nie stoi za nimi ta cała tradycja, która też buduje oczywiście fajny klimat. Natomiast no może tak, no nie wiążę im rąk.
Nie wiąże im rąk po prostu.
Tak samo nie chcę mieć związanych tych rąk tutaj i też jakby nie chcę się zderzać z tą legendą, tak?
Mhm. Legendą.
No bo nie, to jest nie do przeskoczenia, wiesz.
Mhm.
Nawet jeżeli te kwasy, przytaczam to Pinta Barrel Brewing, no bo uważam, że robią mega robotę, ale te ich kwasy, pomimo tego, że są naprawdę świetne niektóre są lepsze niż część lambików, które się pije jakby gdzieś w knajpie, to one nigdy nie będą tak nahypowane jak te lambiki prawdziwe, które, wiesz, mają za sobą tą całą tradycję, nie?
Mhm.
No po prostu nie, myślę, że nie.
Wszystko przed nami, wiesz.
Myślę, że ta tradycja jednak, tak jak masz z czeskim pilsem, pojedziesz do Czech, usiądziesz sobie w hospodzie, napijesz się tego pilsa i on jest smaczniejszy niż...
No tak, ale jednak, Janek, ale piwo kraftowe jednak jest tym nowym rozdaniem i to, co chłopaki mówią, że na tych nowych festiwalach Węgry, Wschód może trochę teraz nie, ze względu na sytuację, ale że jednak są największe kolejki na festiwalu na Węgrzech do Pinta Barrel Brewing, prawda?
No może tak, dobra.
Pytanie, o ile tam ich interesowały dzikusy, a ile te imperialne stouty, no.
No tak, ale też pewna egzotyczność takiego browaru z Polski, który jest mały, niedostępny i tak dalej.
Tak, tak, tak. Mm.
No, pewnie kilka rzeczy się na to wiesz, składa. Natomiast no, na pewno ta tradycja, która stoi za belgijskimi browarami, jest po prostu nie do przeskoczenia i nie ma się co z tym jakby bić.
Czy ty z tyłu głowy jakiś, może nie atak, ale pokazanie się za granicą planujesz?
Na razie nie.
Z tymi piwami?
Wiesz co, ja mam takie podejście, Monsters też nie jest za granicę sprzedawany na razie, bo jeżeli jest rynek zbytu, no to w Polsce, to ja chcę, no nie, że jestem patriotą i lokalny rynek i tak dalej, bo to zupełnie nie o to chodzi, ale jeżeli jestem tu w stanie sprzedać komuś, kogo znam z imienia i z nazwiska, z którym mam jakieś tam kontakty, rozmawiamy, z niektórymi się lubimy bardziej, z niektórymi jakiś tam, powiedzmy, zalążek przyjaźni się pojawił, no to wolę sprzedać to takim ludziom niż wiesz, do dystrybutora, przez dystrybutora, no po prostu.
Mhm. Mhm. Jasne.
Ten projekt Monsters się opierał od zawsze o relacje. Tak samo Sick Boy Brewing musi się też opierać o relacje. No, takie jest od początku moje podejście, nie?
Pięknie, Janek. Słuchajcie, powoli przenosimy się już do hali obok i porozmawiamy o browarze Monsters.
Do zobaczenia.
Przepraszam, o hurtowni.
Hurtownia.
Wszystkiego dobrego dla Sick Boy, a Monsters za chwilę.
Dziękuję bardzo.